Cześć, z tej strony Radek, witam w kolejnym odcinku raportu z Limanowskiego. Dzisiaj wyjątkowo bez gościa, sam przez kilka albo kilkanaście minut poopowiadam Wam, co słychać na Rakowie, jak oceniam ostatni mecz i co przewiduję przed meczem z Widzewem Łódź, a także zwrócę uwagę na jednego zawodnika, zawodnika który, którym powinien zainteresować się Raków Częstochowa. To co, zaczynamy od spotkania w Radomiu. Remis zero do zera z Radomiakiem Radom. Według Piotra Obidzińskiego Raków zagrał dobre spotkanie, mógł ten mecz wygrać. Ja się do końca nie zgadzam, ponieważ bliżej zwycięstwa byli na pewno gospodarze, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy naprawdę momentami bardzo dobrze presowali i nie pozwalali naszym zawodnikom na zbyt wiele, co niestety przekładało się na brak jakichkolwiek sytuacji stuprocentowych do zdobycia gola. Ostatecznie ten jeden punkt należy szanować, ponieważ zremisowała również Legia Warszawa w Legnicy z tamtejszą Miedzią, co można również uznać za dużą niespodziankę, o ile nie sensację, bowiem Miedź już powoli zbliża się do momentu, kiedy, kiedy straci szansę na utrzymanie, aczkolwiek nie życzę tej drużynie spadku, ponieważ występuje w niej Andrzej Niewoliza, wiadomo jakim respektem i jak szanowany jest były kapitan Rakowa tutaj u nas w Częstochowie, także mam nadzieję, że Miedź jeszcze jakimś nadludzkim wysiłkiem uda się utrzymać, ale żeby to, żeby oczywiście nie zdobyła punktów w meczu z Rakowem, bo to spotkanie już niedługo zostanie rozegrane w ramach P K O B P Ekstraklasy. Także na pewno ten jeden punkt w Radomiu należy szanować. Oczywiście trzeba również zaznaczyć, że nie był to najlepszy mecz w wydaniu czerwono-niebieskich. Dodatkowo jeszcze z tych minusów należy wymienić kontuzję Milana Rundicza, który musiał zejść z boiska w trakcie trwania meczu, oraz uraz Sebastiana Musiolika, który na rozgrzewce doznał jakiejś kontuzji i w jego miejsce od pierwszej minuty wystąpił Władysław Gutkowski, więc tutaj oprócz straty punktów również straty kadrowe. Nie wiemy na, tak naprawdę na jak długo one wykluczają te urazy naszych zawodników. Mam nadzieję, że nie będzie to czas długi, bowiem Końcówka sezonu, zawodnicy również są zagrożeni kartkami, o czym za chwilkę, i, i trzeba po prostu walczyć, a przypomnę, że kontuzjowany jest Fabian Piasecki, kontuzjowany jest również Adrian Gryszkiewicz, więc na pewno ta kadra, która wydawała się być bardzo rozbudowana przed rundą wiosenną, została teraz osłabiona i, przed, i za nami kolejne urazy, oby one nie wpłynęły na to, jak zespół będzie się prezentował w ostatniej już najważniejszej części sezonu. Pamiętajmy, że do rozegrania zostało jeszcze osiem spotkań, siedem kolejek P K O B P Ekstraklasy oraz drugiego maja finał Pucharu Polski na Stadionie Narodowym w Warszawie. Przechodząc teraz do meczu z Widzewem, trzeba również pamiętać o tym, że na pewno nie wystąpi Patryk Kun, który dostał trzy mecze kary za bezpośrednią czerwoną kartkę, którą ujrzał w meczu z Radomiakiem. To Patryk wtedy przebywał na ławce dla rezerwowych, a czerwoną kartkę dostał po awanturze, która odbyła się na, na boisku w, po tej bramce zdobytej przez Radomiaka, kiedy ona została ostatecznie nieuznana, bowiem faulowany w akcji poprzedzającej gola był Stratos Svarnas. Oczywiście tutaj V A R słusznie anulował bramkę, no ale wywiązała się duża awantura, w której uczestniczył Patryk Kun, stąd bezpośrednia czerwona kartka, trzy mecze zawieszenia, mecze z Widzewem, Miedzią i Lechią, także nie będzie braterskiego pojedynku w spotkaniu niedzielnym z ekipą R T S-u. R T S Widzew Łódź jak na razie sześć meczów z rzędu bez zwycięstwa. W ostatniej kolejce przegrana zero do dwóch ze Stalą Mielec, ale nie należy lekceważyć tego przeciwnika, bowiem pamiętajmy, że w Łodzi padł bezbramkowy remis, kiedy przyjechał tam Raków, a do tego w tej rundzie Widzew Łódź zremisował dwa do dwóch z Legią Warszawa i to był ten pierwszy mecz, który rozpoczął tę serię bez zwycięstwa, o której wspominałem. Na pewno jeżeli Raków wygra, a w tym spotkaniu z Widzewem jest bezapelacyjnie faworytem, to znowu będzie to kolejny mecz z tych przełomowych, o ile jeszcze w Radomiu ten punkt należy szanować, także tak tutaj strata punktów na pewno będzie gorzka dla Częstochowian.
Z dwóch powodów. Dla wielu kibiców wiemy, jaki ważny to jest mecz, ważniejszy niż na przykład starcia z Legią czy Lechem. Dodatkowo jeszcze trzeba powiedzieć, że tak szybko nie zostały wyprzedane bilety na żaden mecz ligowy z udziałem Rakowa, więc atmosfera będzie na Limanowskiego wspaniała i gorąca i na pewno w niedzielne popołudnie będzie się na boisku i na trybunach działo, oby wszystko odbywało się w sportowej atmosferze. Zwycięstwo i kolejne trzy punkty na pewno dadzą troszkę oddechu Rakowowi przed ostatnimi meczami. No i też trzeba spojrzeć na Warszawę, gdzie Legia będzie podejmowała Lecha Poznań. Lech teraz gra z Fiorentiną w Pucharze, ale na pewno do tak prestiżowego pojedynku jak spotkanie z Legia Lech Kolejorz podejdzie również bardzo zmobilizowany, tak aby wygrać i zmniejszyć stratę do Legii. Oczywiście Legia na, na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie zajmie niższego miejsca niż drugie, ale te pojedynki Legii Lecha to zawsze elektryzują kibiców, zawodników i społeczności przede wszystkim ze stolicy, ale i również ze stolicy Wielkopolski, czyli Poznania. W niedziela godzina piętnasta, mecz Raków Widzew. Ja osobiście liczę, że tutaj w tym spotkaniu prym będzie wiódł Ivi Lopez, który mam nadzieję, że zagra lepiej niż w ostatnich spotkaniach, szczególnie tych, szczególnie tym ostatnim z Radomiakiem, gdzie nie był zbyt widoczny, a już myśleliśmy, że ta forma Iwiego wraca przed meczami, przed przerwą reprezentacyjną była bardzo wysoka. Niestety po pauzie na kadrze troszkę Ivi znowu obniżył loty i czas, żeby Hiszpan wrócił do formy, do której nas przyzwyczaił. Oby tak było, oby drużyna prowadzona przez między innymi Hiszpana, ale również pozostałych zawodników odniosła zwycięstwo. Wspominałem przy okazji meczu z Radomiakiem, że oprócz kontuzji trzeba uważać na kartki i tutaj chyba przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na wahadła, bo zawieszony jest Patryk Kuna, z tego co pamiętam, i Fran Tudor i Jean Carlos również mają tych kartek już po kilka i im również grozi zawieszenie.
Oby to nie miało miejsca w najbliższych meczach, bo na pozycjach wahadłowych również tutaj jest ciężka sytuacja. Tak naprawdę ograniczone pole manewru ma trener Marek Papszun, bo o ile jeszcze na środku obrony może cofnąć z, ze środka pola Giannisa Papanikolaou, ale teraz w najbliższych meczach jest taka sytuacja, że z wahadłowymi może być problem w, razach, w razie odpukać w niemalowane urazu czy kartki jednego z zawodników ze skrzydła. Także tutaj na pewno również Raków musi uważać na te aspekty nie tylko zdrowotne, ale również kartkowe. I na koniec chciałbym zwrócić uwagę na jednego zawodnika spoza kadry Rakowa, który strzela bramki na zapleczu Ekstraklasy, Karol Czubak, dziewiętnaście goli w Fortuna pierwszej lidze. Zwracam uwagę na tego zawodnika z prostego powodu, bowiem ten piłkarz niejako mógłby się wpisywać w, w profil napastnika, jakiego szuka Marek Papszun. O ile ciężko jest znaleźć takiego piłkarza w P K O B P Ekstraklasie, o tyle na zapleczu mamy zawodnika Arki Gdynia, który jest w chwili obecnej najlepszym strzelcem Fortuna pierwszej ligi, tak jak wspomniałem, dziewiętnaście bramek. Wcześniej Karol grał między innymi w Widzewie, w Łodzi, w Bytowi Bytów. Tam widziałem tego zawodnika w kilku, w, w, w jednym spotkaniu między, między innymi, bo kiedy go zobaczyłem pierwszy raz, to było, to było spotkanie ze Skrą Częstochowa na Loretańskiej. Skra ten mecz przegrała dwa do trzech. Karol co prawda bramki nie zdobył, ale już był wyróżniającym się zawodnikiem nie tylko jeżeli chodzi o wzrost, ale również i o umiejętności, co, co pokazuje teraz w pierwszej lidze. Nie mówię, że w razie Mistrzostwa Polski to byłby zawodnik, który byłby podstawową dziewiątką, ale mógłby być piłkarzem do rywalizacji na przykład z zawodnikiem z zagranicy, który przyszedłby jako ta podstawowa dziewiątka. Myślę, że takie coś jest bardzo realne i trójka napastników właśnie Karol Czubak plus podstawowa dziewiątka z zagranicy i ktoś z dwójki Fabian Piasecki, Władysław Gutkowski, no to by wyglądało bardzo ciekawie. Oczywiście to są na razie tylko i wyłącznie moje tutaj dywagacje. Nie wiem, czy tak naprawdę Karol Czubak jest w ogóle w zainteresowaniu dyrektora sportowego działu scoutingu i oczywiście sztabu, ale wydaje mi się, że jak na zawodnika, który ma dwadzieścia trzy lata, prezentuje bardzo ciekawą, wysoką formę, no i przede wszystkim sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, wzrostu przy jeszcze odpowiednim treningu nabrałby trochę masy mięśniowej i mógłby być ciekawym rozwiązaniem na pozycji napastnika w Rakowie Częstochowa. Oczywiście też Piotr Obidziński wspominał, że na letnie okienko transferowe Raków ma już przygotowane warianty. Oczywiście te warianty decydują, będą wdrażane w zależności od tego, które miejsce Raków ostatecznie zajmie w lidze, czy zostanie mistrzem Polski, czy niestety na finiszu sezonu to Legia okaz-, okaże się lepsza. Na te pytania jeszcze musimy, na odpowiedzi na te pytania będą jeszcze za jakiś czas i już za jakiś czas poznamy strategię transferową Rakowa. Oby była skuteczniejsza niż, niż zimą, bo tak jak wszyscy na Limanowskiego podkreślają, zimą nie do końca to okienko było udane, a teraz w perspektywie meczów pucharowych, a puchary już są przecież prawie pewne, trzeba zwrócić uwagę na to, aby zespół był odpowiednio wzmocniony i nie mowa, i mowa tutaj nie tylko o pozycji numer dziewięć, ale również o wcześniej wspomnianych wahadłach. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że warto obserwować w, w trakcie końcówki sezonu Arkę Gdynia i to, jak sobie radzi Karol Czubak, bo być może to jest ciekawa alternatywa do, i, i zawodnik w przyszłości zasili barwy Rakowa. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy raport z Limanowskiego. Ja dziękuję Wam za to, że cały czas jesteście tutaj ze mną, oglądacie program. Jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj wyjątkowo solo, ale już w przyszłym tygodniu wracam do wywiadów z moimi gośćmi, także w przyszły czwartek na pewno jakaś ciekawa rozmowa po meczu z Widzewem, a przed spotkaniem z Miedzią Legnica. Oby tak było. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, zostawcie łapkę w górze, ale także oczywiście możecie, a nawet jeżeli możecie, a nawet namawiam wam do, namawiam Was do tego, abyście komentowali te wszystkie programy raportu, raporty z Limanowskiego. Dodatkowo oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, ponieważ większość osób oglądających jeszcze nie subskrybuje, a to trwa dosłownie kilka sekund, a będziecie na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się na Limanowskiego i nie tylko. A ja już za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!